Hej, hej, dziś otwieram kalendarz z kosmetykami z firmy Yves Rocher. No powiem Wam, że z wyglądu naprawdę zacnie przedstawia się ten kalendarz, więc mam nadzieję, że również taka zawartość będzie. Oczywiście jak zwykle link do kalendarza znajdziecie w opisie oraz do tego sweterka, który mam na sobie. Zachwyciłam się jego kolorem, ale są też również inne. Chciałam Wam również przypomnieć, że wczoraj dodam odcinek, w którym otwieram zestawy kosmetyczne. To akurat były z Florence by Mills, czyli marki kosmetycznej aktorki z serialu Stranger Things. Na pewno go znacie, bo dość popularny. Są teraz na dość dużej promocji w Douglasie, która trwa do 10 rano, do jutra, więc wrzucam Wam również linka do tego. Dajcie koniecznie znać, jak podoba Wam się ten kalendarz. Jak dla mnie kolorystyka jest cudna, choć no mało świąteczna, ale podobają mi się te kolory. Zaczynamy od pierwszego pudełeczka. Za kalendarz zapłaciłam 229 zł, co w przeliczeniu za jedno pudełeczko daje nam około 9 zł 50 groszy za produkt. W pojemności 30 ml znalazłam maskę do twarzy z kojącym rumiankiem. To jest taka maseczka zmywalna, nakładamy na 10 minut, po czym możemy zmyć wodą, czy też ściągnąć wacikiem. Czas na dwójkę. Dajcie mi koniecznie znać, czy lubicie kosmetyki z firmy Yves Rocher, czy używacie. Ja kiedyś bardzo od nich lubiłam mgiełki zapachowe, ponieważ mieli je z moją ulubioną marakują. Zobaczmy, jakie tym razem, słuchajcie, zapachy nam się trafią. Yves Rocher to francuska marka, więc większość napisów tutaj znajdziemy w języku francuskim, więc trochę szkoda, ponieważ trzeba tutaj wszystko z tłumaczem przeglądać. No ale mamy tutaj, słuchajcie, płukankę octową do włosów, która nadaje nam błysk. Używaliście takie płukanki? Ja kiedyś bardzo dużo słyszałam o malinowej. A tutaj mamy akurat owoce agawy. Pojemność tego kosmetyku to 50 ml. Czas na okienko numer 3 było coś do włosów, coś do twarzy. No to myślę sobie, że teraz czas na jakiś produkt do ciała i tak mi to wygląda, że będzie to taki żel pod prysznic albo balsam. No to można powiedzieć, że udało mi się trafić, ponieważ mamy tutaj produkt do ciała. Jest to dokładnie balsam z olejem arganowym i różą. Ja kiedyś miałam krem do rąk z tej serii i taki bardzo fajny orientalny zapach. Jest to 50 ml. Numer 4, gdy otwierałam ostatnio kalendarze adwentowe, a właściwie robię to codziennie o godzinie 19, dodaję odcinki, to widziałam właśnie mnóstwo próśb, żeby otworzyć ten kalendarz, więc udało mi się go zakupić i mam. Tym razem jest to kosmetyk do demakijażu, dokładnie płyn micelarny 2 w 1, który nadaje się do zmywania makijażu twarzy oraz oczu, więc powinien być delikatny. 50 ml w tej buteleczce się znajduje. Numer 5. Ciekawi mnie, czy będą tu jakieś kosmetyki do makijażu. Wydaje mi się, że jest taka opcja, ponieważ z tego co pamiętam, jak kiedyś otwierałam kalendarze z tej firmy, to właśnie były tam takie kosmetyki. Kolejny produkt do włosów z tej samej serii co płukanka, tym razem pojawił się szampon do włosów zniszczonych, regenerujący. Mamy tutaj 50 ml i również ma ekstrakt z owoców agawy. Numer 6. No tutaj słuchajcie, nam się już trochę takie domino robi. <laughs> Mam nadzieję, że te pudełka nie pospadają, a w środku wykrakałam. Mamy tutaj, słuchajcie, mikołajkowe okienko. Ciekawy produkt, ponieważ jest to szminka. Jej numer to 56, a jeżeli chodzi o kolor, to taka soczysta, intensywna czerwień. Podoba Wam się? Numer 7. Powiem Wam, że całkiem przyjemnie otwiera mi się ten kalendarz. Myślę, że to jest póki co, jeżeli patrząc na te produkty, taki w miarę uniwersalny. Wielu osobom może się spodobać.
O, jakie piękne opakowanie. W sumie bardzo nawiązuje do tego kalendarza adwentowego. Świetnie. Jest to żel pod prysznic o zapachu Orange Fondant. No jestem bardzo ciekawa, jak to pachnie. Kojarzycie takie czekolady z nadzieniem pomarańczowym? To dokładnie tak to pachnie. Ja, szczerze mówiąc, bym to zjadła. Nie mogę nagrywać kalendarzy na głodniaka, bo te zapachy owocowe, słodkie naprawdę robią mi smaka. Numer 8 tutaj na samej górze swoją drogą. Kiedyś jak kupowałam kosmetyki w jakimś sklepie, to była informacja, że nie nadają się one do jedzenia, bo szczerze mówiąc nie dziwię, że to umieścili, bo tak one pięknie pachniały, a tutaj mamy jakąś próbkę zapachu. W języku francuskim nie jestem zbyt dobra, choć uczyłam się go w szkole. C'est Desur, chyba tak to się czyta. W każdym razie, słuchajcie, zapach jest idealny. Jeżeli lubicie Dolce & Gabbana Light Blue, Moschino, takie świeże, cytrusowe zapachy, to jest właśnie ten typ. Więc powiem szczerze, bardzo, bardzo kusi, żeby kupić sobie pełną pojemność. Świetny zapach. Mamy tutaj 4 ml, cytrusowy, świeży, naprawdę idealny jak dla mnie. Spójrzcie tylko na dziewiątkę, jakie wielkie pudełeczko. No coś tutaj musi być ciekawego. Dobra, po prostu kosmetyk jest mały. No okej. Drugi kosmetyk z tej samej serii Pure Alg, czyli to jest wersja z algami, tym razem mamy żel do mycia twarzy dla skóry normalnej i mieszanej, pojemność 30 ml. I numer 10, zbliżamy się do połowy kalendarza. Dajcie znać, co o nim myślicie. Jak dla mnie naprawdę wypada ciekawie. I tutaj mamy serię, której chyba jeszcze nie znam. Ok, jest to wygładzający peeling do ciała z pestkami moreli, 30 ml produktu. No naprawdę bardzo ciekawa sprawa, jeszcze nie miałam nigdy peelingów z pestkami jakichś owoców, raczej były to solne bądź cukrowe. A numer 11 mamy tutaj na samym dole, w środku jakaś malutka tubka. Obstawiam, że może być to na przykład krem do twarzy. No i dokładnie tak, mamy tutaj krem do twarzy na dzień, jest to pielęgnacja przeciwzmarszczkowa, pojemność 7 ml, seria to Elixir Botanic. No i numer 12, moim zdaniem fajne są te kalendarze, właśnie mają pudełeczka, bo później możemy sobie je wykorzystać i zrobić swój bądź jakiś kalendarz adwentowy w podarunku dla kogoś. Przepiękne opakowanie, mam nadzieję, że to będzie owocowe. I mamy tutaj żel pod prysznic z jeżyną. Kocham te owoce, więc muszę sobie powąchać. Wow, wow, wow. Jeżeli lubicie owocowe zapachy, to serio, one są tutaj takie mega soczyste, świetne. Naprawdę, jestem zachwycona. Chciałabym więcej tej serii w tym kalendarzu, ale jeszcze mamy dużo okienek do otworzenia, więc mam nadzieję, że tak również będzie. 50 ml pojemność. Czas na numer 13. Mam nadzieję, że pudełeczko nie będzie pechowe. To tym razem się kryje. Wow, mamy kolejny kosmetyk kolorowy. Może ja osobiście tak do końca nie jestem zadowolona, bo nie używam klasycznych lakierów do paznokci, ale jeżeli wy używacie, no to na pewno wam się przyda. Mamy tutaj lakier do paznokci z serii Go Green, czyli jakaś taka wegańska. Jeżeli chodzi o odcień, moim zdaniem naprawdę całkiem spoko. Co myślicie? Numer 14. Piramida zaraz runie. Trochę jak Jenga to wygląda, ale wiecie co? No zazwyczaj lakiery do paznokci to są albo czerwone, albo beżowe, jakieś takie cieliste, a tutaj było coś takiego nietypowego.
Więc fajnie. A tym razem mamy odżywkę do włosów, ale bez spłukiwania, 30 ml i jest ona do włosów zniszczonych, więc myślę, że taka właśnie mi się przyda. Pudełeczko z numerem 15, dosyć duże i bardzo ciężkie, to muszę przyznać. W środku jest jakaś buteleczka i już widzę, że jest to ta sama seria, z której był wcześniej balsam, a teraz mamy żel pod prysznic. Mamy tutaj dla przypomnienia olej arganowy oraz róże, 50 ml opakowania i numer 16. Wyczuwam, że tu może być jakaś czarna kredka, bo naprawdę opakowanie jest bardzo, bardzo lekkie. No widzicie, mam przeczucie, ale już tyle tych kalendarzy adwentowych otwieram, że czarna kredka jest po prostu klasykiem. Choć rozmawiając z wami w komentarzach wiem, że nie każdy jej używa, w tym ja jestem taką osobą, która nie używa czarnych kredek. Numer 17, ale powiem wam, że jestem miło zaskoczona tym kalendarzem, że właśnie tutaj pojawia się również kolorówka, więc to jest bardzo ciekawe. O, i to chyba będzie balsamik do ust. A z tego produktu cieszę się podwójnie, ponieważ jest to ta sama seria jeżynowa, więc nie dość, że będzie mi nawilżał usta, to jeszcze pięknie pachniał. Jestem na tak. Numer 18, jedno z największych pudełeczek, które nam tutaj pozostały do otwierania. Kolejna tubka. Powiem wam, że z tymi tubkami to mam taką <laughs> śmieszną historię. Mamy tutaj maskę nawilżającą, regenerującą do twarzy z nagietkiem. Również ona jest zmywalna, pojemność 30 ml, już wam opowiadam. Numer 19 miałam właśnie małe opakowania, próbki takich maseczek, no i w większości były one do twarzy, ale też trafiła się jakaś do włosów i jak była u mnie moja mama kiedyś wieczorem się pytała, co może użyć do twarzy, ja mówię, weź sobie coś z tamtego i ja jej dałam, słuchajcie, kosmetyk do włosów i ona nałożyła to na twarz. No powiem wam, że nic jej się nie stało, ale mówiła, że piekła ją skóra. Więc fail totalny zaliczyłam, no ale tak to jest. Francuskie napisy, późna noc, bywa. Tutaj mamy krem, który już się trafił w tym kalendarzu, seria Elixir Botanic, wcześniej był na dzień, teraz mamy na noc przeciwzmarszczkowy krem w pojemności 7 ml. 20 i zostały nam 4 pudełeczka do końca i kolejny zapach. Ja się cieszę, bo tamten mi się bardzo podobał. Zapach jest o nazwie Plein Soleil. I powiem Wam, że tutaj tym razem jest on bardzo kwiatowy, ale też mi się podoba tamten wcześniejszy cytrus. A co kryje pudełeczko 21 przed nami? Sprawdźmy, no jakiś inny produkt. Już widzimy to po nakrętce. Fajnie byłoby, gdyby trafił się tutaj jakiś krem do rąk, byłabym zadowolona, ale piękne opakowanie. Tak myślałam po wielkości i kształcie tej tubeczki, że to będzie krem do rąk, ale mamy tutaj krem regenerujący do ciała, balsam do ciała. Wydaje mi się, że na lajcie można <laughs> nałożyć też to na dłonie, jak najbardziej, 30 ml opakowanie. Numer 22, a w środku mamy tubkę z maską, 2 w jednym i słuchajcie, jest tym razem to chyba ta maska do włosów. Tak jest, to ta maska, o której, tak jest, to ta maska, o której Wam opowiadałam przed chwilą śmieszną historię. Tutaj mamy maskę do włosów zniszczonych 35 ml.
No, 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 23. Według mojego doświadczenia kalendarzowego, adwentowego, zawsze w tych ostatnich pudełeczkach trafiają się naprawdę ciekawe produkty. Wow. Po zdjęciu widzę, że tak, no i powiem Wam, że to jest ta sama seria, co ten żel pod prysznic, który już nam się trafił. Tym razem mamy krem do rąk. Jest to jak dla mnie niebezpieczeństwo używać tego, ponieważ tak to pięknie pachnie, ale zobaczcie, w ogóle wtedy, nie wiem, jakaś ślepa byłam, nie zauważyłam tego, ale tutaj właśnie widać takie pomarańcze w czekoladzie i właśnie to jest ten smak. O kurczę, jak mnie kusi do słodyczy teraz ten kalendarz. Numer 24, nie wiem, czy znacie takie słodycze. Były takie jakby paluszki czekoladowe, a w środku właśnie było takie płynne nadzienie pomarańczowe i z tym mi się to kojarzy. Co to może być? No dobrze, piękne opakowanie, trochę właśnie takie kalendarzowe. Mamy tutaj maskarę tusz do rzęs, który jest wydłużający, pogrubiający i podkręcający. Oczywiście go nie otwieram z tego względu, że ja otwieram codziennie kalendarze adwentowe, już chyba z 40 ich otworzyłam w tym roku, więc praktycznie w każdym kalendarzu trafia się minimum jeden tusz do rzęs, to żebym miała 40 otwartych, więc wiadomo, żebym tego nie wykorzystała i by się to zeschło. No i otworzyliśmy cały kalendarz adwentowy, właściwie ja otworzyłam, a wy tylko mi <laughs> towarzyszyliście. Tak wygląda jego zawartość. Co o nim myślicie? Ja powiem wam, że jak dla mnie fajnie, że są takie jakieś limitowane zapachy typu te pomarańcze w czekoladzie, fajne wody toaletowe. Ja wam polecam ten kalendarz. Jeżeli ktoś chciałby przetestować markę Yves Rocher, to tutaj naprawdę jest dosyć sporo produktów do twarzy, do ciała, do włosów i nawet kolorówka się znalazła. Oczywiście jak zwykle jestem ciekawa waszej opinii odnośnie kalendarza adwentowego. Dajcie mi koniecznie znać, co o nim myślicie, na jaki kalendarz adwentowy czekacie, żebym otworzyła na moim kanale. Piesula tutaj, słuchajcie, wącha, chyba czuje te perfumy, ona uwielbia ze mną wąchać perfumy, świeczki, po prostu zawsze przychodzi do nowych zapachów. <laughs> Jeżeli obejrzeliście odcinek do końca i macie ochotę napisać komentarz, zapraszam do napisania czekolada, bo te pomarańcze w czekoladzie to naprawdę mnie tak zachwyciły. Zobaczymy, kto uważnie ogląda. Kciuki w górę, jeżeli odcinek się podobał. Widzimy się już jutro o godzinie 19. Buźka. Pa, pa. Ej, nie mówiłam do ciebie, żebyś mi dawała buzi.